Hej, hej. Co ty kupujesz na święta swojemu chłopakowi? O to samo miałam pytać! Kolesiom nigdy nie da się kupić prezentu. Z nimi to zawsze jest problem. To co, szukamy? Szukamy. Gdzie patrzysz? Na empik.com. Jesteś genialna. Gdzie, gdzie, ale tam dosłownie dla każdego coś znajdziesz. Ja bym mu po prostu kupiła Lego. Patrz! Zestaw z pandami, to jego ulubione zwierzę. Ej, mega, też wezmę. Dla kuzyna. Mega, klocki to serio i dla dziecka, i dla faceta pasują. Dla Antka może jakiś zapach? Calvin Klein. Pięknie pachnie. Sztos! W sumie to ty go będziesz wąchać, więc niby prezent dla niego, a trochę jak dla ciebie. I dokupię jakąś książkę. Ostatnio mówił, że chciałby zacząć czytać. O, moja mama mi ostatnio pokazywała tę serię. Też jej wezmę książkę. A dla chłopa wezmę chyba jeszcze Instaxa. Instaxa? Ostatnio zobaczyłam, że nie ma mojego zdjęcia w portfelu. Czaisz? Twierdzi, że nie ma żadnego. No to strzelimy sobie fotę Instaxem i już nie będzie wymówek. Idealnie. O, ja mam jeszcze taką poduszkę. Drzemka po obiedzie to jest dosłownie jego hobby. Będzie zadowolony. Mój tata to samo. Zamów dwie, to też mu sprezentuję. A chłopakowi dokupię Stanleya. Stanleya? Coś nie tak? Nie no, po prostu taki kubek to mi się kojarzy z Warszawą, pilatesem, maczą. Wojtek w sumie lubi maczę. A, no to perfekt. Ej, fajny ten Stanley, też wezmę. Dla siostry. Miałaś rację, że w Empiku znajdziemy prezent świąteczny dla każdego.